Witajcie, kochani. Ja dzisiaj przychodzę do Was, żeby zostawić Wam odpowiedzi. Odpowiedzi, bo to jest to, czego szukamy w życiu. Odpowiedzi. I tak naprawdę te odpowiedzi mamy w sobie, tylko musimy dać sobie szansę, by na nie sobie odpowiedzieć. Dzisiaj odpowiem Wam. Odpowiem Wam, dlaczego w życiu dzieje się tak, że jesteśmy raz na górze, raz na dole, raz na górze, raz na dole, raz na wozie, raz pod wozem, raz na wozie, raz pod wozem. Są dni, w których po prostu wstajemy, pełni energii, cieszymy się wszystkim słońcem, pracą, dziećmi, domem, żoną. Wszystko jest takie wspaniałe, wszystko nam sprzyja. A są też takie dni, że po prostu wstajemy, wstajemy, już ciężko nam się oddycha, już ciężko nam wstać z łóżka. Nie widzimy sensu w niczym, sensu w pracy, sensu w żonie, sensu w związku, sensu życia. Dzieje się tak, kochani, ponieważ na tym polega życie. A życie polega na tym, że w momentach, kiedy jesteśmy bardzo wysoko, kiedy jesteśmy radośni, to ładujemy się energią. Ładujemy się energią, by móc zejść na dół i zobaczyć, może pierwszy raz w życiu, może pierwszy raz w życiu usłyszeć, może pierwszy raz w życiu poczuć i zrozumieć te nasze trudy, tę naszą ciężką, ten ból. Po to to jest, po to to jest, po to nam ta radość, żeby móc zobaczyć ten ból i cierpienie, które przeżyliśmy. Jeżeli jesteśmy tego świadomi, jeżeli świadomie podchodzimy do trudnych i ciężkich rzeczy, to te trudy przychodzą nam z lekkością, z łatwością, nawet ciekawością. Te wszystkie wtedy trudy stają się naszą siłą, której potrafimy czerpać. Potrafimy czerpać nie tylko siłę, ale też i wiedzę. I to ogromną. Bo uczyliśmy się, że to, co trudne, to, co ciężkie, to, co niewygodne, to, co niefajne, uczyliśmy się omijać, przykrywać, nie zauważać, udawać, że czegoś nie ma. Ale przychodzi, przychodzi właśnie ten moment, kiedy po prostu tego trzeba stanąć i zobaczyć, jakim to wszystko było, jakim to nadal może jest. Wstyd jest wstydem, zazdrość jest zazdrością, żal jest żalem.
Radość jest radością i po prostu to przyjąć. Przyjąć to takim, jakim jest. A później wasza fala życia z góry do góry, doliny, góry, doliny, góry, doliny, góry, doliny zamieni się w piękny przepływ, tak jak rzeka. Będziecie płynąć. Płynąć swoim życiem, przejawiać się i czerpać radość ze wszystkiego. Codziennie rano stanąć z uśmiechem na twarzy, radością i pewnością, że wszystko jest okej. Wszystko jest okej. Także tylko tyle słów na dzisiaj chciałam Wam zostawić i tulę Was czule.